Dzień dobry Państwu. Rosjanie, a konkretnie rosyjskie rządy, e, przepraszam, rosyjski sąd, rosyjski rząd to też, ale rosyjski sąd przede wszystkim, to ma poczucie humoru. Nie jest dowcip, to znaczy nie, nie musicie się teraz śmiać, myślę, że będziecie się śmiać później. No ale zacznijmy od początku. Na początku był pewien proces. To cztery lata już trwa, w dwa tysiące dwudziestym drugim go uruchomiono, jak YouTube zablokował taki ultra, naprawdę ultra nacjonalistyczny rosyjski kanał Cargrad. Ja ten kanał dobrze pamiętam, ściek to był niesamowity, antyzachodni, antypolski także. No i Amerykanie się zdenerwowali, bo tenże kanał zaczął też i próbować ingerować w amerykańską politykę, ten nałożył sankcje. No i teraz do tego, po inwazji Putina na Ukrainę, dodał YouTube o wiele więcej kanałów, prawda, no kto jest właścicielem YouTube'a? Google i siedemnaście, wobec czego siedemnastu właścicieli tych siedemnastu kanałów pozwało Google'a. A co? Głównie to chodziło o kanał Zwiezda, czyli kanał telewizyjny należący do Ministerstwa Obrony, prawda? I właściwie można powiedzieć, że Ministerstwo Obrony Rosji orkiestrowało te pozwy. I co się stało? Ano stało się, że prawnik Iwan Morozow powiedział agencji T A S S, Google zostało pociągnięte przez rosyjski sąd do odpowiedzialności administracyjnej na podstawie artykułu czternaście czterdzieści jeden Kodeksu Wykroczeń Administracyjnych za usunięcie kanałów na platformie YouTube. Sąd nakazał firmie przywrócenie tych kanałów. No i sąd też walnął grzywnę. A teraz posłuchajcie. Ta grzywna wynosi dwadzieścia decylionów dolarów. Tak, dobrze słyszycie. dwadzieścia decylionów dolarów. Skąd się to to wzięło? Skąd się ten cud wziął? Otóż ten cud wziął się z czegoś takiego, że po prostu policzono tutaj, prawda, grzywnę w wysokości stu tysięcy rubli, czyli tysiąc dwadzieścia pięć dolarów dziennie i podwajano ją co tydzień. Teraz doliczono odsetki składane, których liczenie zaprzecza nawet teorii względności i w ten sposób obciążono Google'a takąż kwotą pieniędzy. Dobrze. No to teraz zapytajmy, ile to jest decylion. No jak sobie liczymy, prawda, z przyrostkami to mamy tysiąc, milion, miliard, bilion, trylion, kwadrylion, kwintylion, sekstylion, septylion, oktylion, nonylion i decylion, czyli dziesięć do sześćdziesiątej, jeden i sześćdziesiąt zer w zapisie dziesiętnym.
No jakby to ująć w takiej perspektywie, to Bank Światowy szacuje globalny P K, P K B na około sto bilionów dolarów, a grosze na waciki w porównaniu z tą karą. Czyli Google musiałby znaleźć więcej pieniędzy niż jest na ziemi, więcej złota niż jest na ziemi, więcej diamentów niż jest na ziemi, no jeszcze więcej metali niż ziem rzadkich, metali ziem rzadkich niż jest na ziemi i dopiero mógłby ewentualnie pomyśleć o spłaceniu tej kwoty. No bo chwilowo też ma na waciki raptem osiemdziesiąt osiem miliardów dolarów kwartalnych przychodów. No co na to Google? No nie ma dużych szans na doprowadzenie Alfabetu do bankructwa z powodu tej kwestii, dlatego że Google w Rosji jest nieaktywny od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No olał już poprzednią karę pieniężną w wysokości trzystu siedemdziesięciu czterech milionów dolarów za to, że umożliwiał powiedzenie prawdy o rosyjskiej inwazji na Ukrainie. No i cóż, wycofał się skutecznie z Rosji po specjalnej operacji wojskowej Putina. No, Google twierdzi, że rosyjskie władze przejęło jego konto bankowe, jego rosyjska odnoga w związku z tym została bankrutem. Miał dwustu pracowników w Rosji. Część udało się przenieść do Kazachstanu, no a innych, no cóż, zwolniono. No i teraz walka toczy się w sądach na całym świecie, ponieważ Rosja twierdzi, że na podstawie tego wyroku przejmie na całym świecie wszystkie aktywa Google, ale bez większego powodzenia. Wydaje się, że Google jest optymistycznie nastawiony do tej kwestii. Mamy trwające sprawy prawne związane z Rosją, na przykład wyroki cywilne, które obejmują kary złożone, nałożone na nas w związku ze sporami dotyczącymi zamknięcia kont, w tym kont strony objętej sankcjami, poinformował bardzo sybilińsko Alfabet w ostatnim oświadczeniu o zyskach. Także no, raczej Google nie splajtuje, a Putin nie splajtuje Alfabetu ani Google'a. Google mówi, nie sądzimy, by te trwające sprawy prawne miały jakikolwiek istotny negatywny wpływ na finanse firmy. Decylion. dwadzieścia. I mało tego, ta suma rośnie. Dziękuję bardzo Państwu. Do widzenia.